Elo 3, 2, 0. Z tej strony Kubala. W dzisiejszym odcinku jesteśmy finalnie w Ice Scream 4. Niestety nie nagrałem tego odcinka od razu, bo byłem w szkole i wiecie, nie mogłem nagrać, więc. Ich Mystery Key! O kurde. Ice Scream 4. A tam. Wow! Easy dodali! Dobra, gramy na easy. O nie. Ja pierdzielę. Ta gra jest już dobra, ta gra jest już dobra. Czekajcie, muszę. No i mamy coś z traileriku, nie? Chyba wam się kojarzy to coś nie no, pomijam to, już widzieliśmy to 15 tysięcy razy. Nie wiem, gra jest troszeczkę zlagowana mi. Drzwi. It's locked with the key. I ja pierdzielę. Czemu co to jest? Co ja muszę tu? Mogę coś zabrać? Kłódka. Lock, kurde, ale to jest kamera dziwna. To muza. Vent. A, dobra. Siebie! Dobra, poczekajmy, aż sobie pójdzie. Dobra, ta gra jest mega dobra. Berg, ciało jest pracuje bez. I to mam. Ja pierdzielę. No nie mam tak za dużo tego. Ja myślałem. Chyba sobie poszedł. A ta muza jest dobra! Co ty, Kubala, zrobiłeś? Ja chciałem na locka nacisnąć, nie no, to teraz ten mini rot przyjdzie. Ach, co się z nim w tej kładce? Ja teraz wyciszę nas wszystkiego. Że ta gra jest bardzo dobra. Nie no, naprawdę, Players. O kurde, muszę to w to na. Uuu! Nie! Alarm się włączył! Aaa! Specjalny pokój! Liz! Charlie! Spierdzielam stąd! Lock it forward inside! Czekaj. Mogę się ukryć. Nie! Nie!
My plan is perfectly.
Ja pier.
Masz trzy próby. Zanim ta fabryka się zamknie. Nie, jeszcze raz chcę. Zauważyliście, że mamy ekstrema? Hui, co? Czekajcie, bo już się coś zbagowało. Dobra, to już wiemy, że tutaj możemy to popchnąć i zdobyć klucz francuski. I wtedy możemy rozwalić tą kłódkę. O Jezus, no co ja zrobiłem? No i znowu, no nie na to klikłem. Charlie, co ty robisz? <laughs> Co on robi? <laughs> Everything is good here, wszystko jest tutaj dobrze. Dobra, no dajcie mi chociaż wyjść z tego! No i niech se idzie! Co to jest za bomba? Czy to jest bomba? Czy ja mogę wsadzić Roda Salfona? Lock, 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 lock. Dobra, muszę otworzyć, ale no kurde, ten mini Rod nie. Siedzę w klatce! Nie! Aaaa! Zamykam się, zamykam się. Rod idzie, Rod idzie, Rod idzie. I co jest? Lis płacze. Chyba naprawdę nas wyciśnie nas wszystko. A, Rod! Mama! O kurde! <laughs> Dobra, uciekam. Lock it for the side. Uciekam wentami! Co się dzieje z muzyczką? Office. Office. Ta muzyka jest dobra, czekajcie, jeszcze się załaduję. Dobrze, jesteśmy z trzema bombami. Jezus, Players! Coś wam odwaliło z tym Ice Scream 4, kurde. Aż bomby da. Gdzie jest? Cutscenka. Kontrol! O nie, Boris tu jest! O kurde. Mogę go wysadzić? Tam nie wejdę. Jezus, jaki ten Borys jest duży. Jesteśmy w ofisach. Obudził się. Czy on może chodzić? Quality room. Co to? Nie, lód. Pink ice cream. Po co mi to? Mogę się tu ukryć, tak? Dobra, mogę się. Klatka. Klatka z elektrycznym zamkiem. Tu jest quality room.
Oj, to jest właśnie o tym tutaj patrzyłem. Tutaj jest garage, to jest garaż. Wow! Ta gra jest mega dopracowana. Nie chcę tu spać, bo boję się, że zginę. Nie no dobra. Zaryzykuję. A! Dobra, nie zginąłem. Crowbar. O, nasz van z jedynki, dwójki, trójki, drabina. Wow. Po co ja mam tu wchodzić? Aj, tutaj było na. Dobra, i tu. O! Ta muzyka! Ty, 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 ty. Get back here! O Boże! Winda nie działa. Boże, jaka ta muza jest dobra! On pojedzie windą na stówę. Nie w tą. Ja się boję, jak ta gra będzie wyglądała na hardzie. Dobra. Nie, to jest serio ciężka gra. Offices. O. Poczekaj, bo tu. Szukam, jeszcze tutaj patrzę, co można z tym zrobić, naprawdę. O, crowbar, crowbar. Nail? O nie, o to jest ta muzyka. Z tego O nie, czy ja muszę tak wszystko. No dobra. Co to jest? Jakaś ma. Intruder, nie! Cholera! Nie! Pip. Nie wiem, po co mi to. O Boże, ale będzie szukał. Nie, nie da się tego wejść, dobra. O, i to jest też z tego teasera, tylko że go nie pokazałem. YouTuber name. Drawer. Keyboard. Nie, ja nie znam. Znaczy, mam youtuberów, tylko nie wiem, jak ich napisać. <gasps> Trofeum! Jak to Intruder? Jak Intruder? Jak Intruder? Halo, przepraszam bardzo. No nie, rodzik gdzie? Wracaj tu! Gdzie ta bomba? Biegcie! Lecimy do garażu.
Okej, strzelam tu. Idziemy po tej drabinie i zobaczymy, co tam jest w tej wentylacji, bo mnie to ciekawiło. Dobra, śrubka. Naprawdę to dobrze ogarniam to. No co jak co, ale naprawdę już ogarnęliśmy dwie zagadki. Znaczy jedną, bo otworzyliśmy. No kurde, no przestań, Jay, oddychać. No ja rozumiem, że ty musisz oddychać, no ale nie w tej chwili. Wstrzymaj powietrze, bo ja nie mogę tych śrubek. Już? Dobra, już. Idziemy, teraz idziemy. Jezus! Ja nie chcę podchodzić, bo to mnie na pewno zmieli. Ta wentylacja. A nie chcę być zmielony.
Oh, what an elusive boy. I hope he doesn't go too far. If something happens, my mini-rods will let me know.
O co chodzi? Gdzie on, czemu on idzie do wana? Po co on idzie? A, on naprawia tego wana. Jesteśmy na magazynie. A to będzie potrzebna ta drabina. To jest ta karta, dobra. O Jezu, jak się przestraszyłem. Tego. Są w ogóle dźwięki z Evil Hunters, takie też gierki od nich. Mogę się w tym ukryć? Dobra, mogę. Chyba nawet. Muszę się ukryć, bo małe rody chyba idą. O! Co się stanie, jak mnie złapie? Też. Dobra. Mnie to nie było. Co, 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 co? Co, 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 co? Nie mogę tu wejść. Też nie mogę wejść. Ale tych małych rodów tu jest, dajcie spokój. To jest tyle tego, jak nie wiem. Ale dobrze mi idzie, dobrze mi idzie. Warehouse. Muzeum! To jest też. Tu sprzątam, tu sprzątam. Trofeum? Co to jest? Numer 3. Numer 3. O nie, tu idzie sprzątać. Nie, ta gra jest ciężka. A, i po to to mi jest potrzebna ta drabinka. Dobra, wychodzę. Co to jest?
Aha, okej. I to jest jego maska. Jezu, aż się przestraszy. Warehouse. Musimy znaleźć teraz tą drabinkę. <gasps> To jest ten motor. Jesteśmy nadal w muzeum. Boris śpi. Warehouse. O nie, mały rodzik idzie. Nie, no nie! Gdzie ja dropłem tą drabinę? Nie, to jest muzeum. O, przepraszam, pierłem. Co? Jak? Gdzie? Co? Co jest? Jak on mnie gonił? Ta gierka jest malutko zbagowana, ale spokojnie, da się z tym wytrzymać. Nie, nie, nie! Nie otworzysz tego. Nie otworzysz tego. Wow. No, to jest Solomon? Nie, to jest... O Boże, no ile ich tu jest? Jakie mam uratować moich przyjaciół? To już jest ten numer? Nie. Wiemy, że jest 3, a dalej nie wiemy. Boże, gdzie ja tą drabinkę dropłem? Tu jest, nie możemy też wejść. Tu jesteśmy chyba w nowym miejscu, bo tu są wenty. Uuu, co to za statek? Nie, to statek. Pomocy! Pomocy! O, była ta! Fire and gaśnica! Szybko! Mam gaśnicę! Co z nią mogę zrobić? No, jakiś pożar tu jest w tym? W tej jego fabryce? Green Ice.
Jestem ciekawy, jak on te lody robi. Ej, ej! I tutaj byłeś. Intruder. O Boże. Tutaj jest przejście. No, nie wiedziałem. Dropnę tą gaśnicę tu. Tu. Nie, dobra, nie zmieni mnie. Nie, ta gierka jest mega dobra. Nie będę mówić, ale jest mega. Dobra, gdzie to trofeum było? Muszę najpierw. Też nie mogę wejść. No ale o co chodzi z tymi lodami? To jest ten pink ice cream i tam był blue ice cream. O, ta gra jest naprawdę duża. Tu był crowbar. Tutaj byłem z tą drabinką. Tam jest Boris. O, tutaj, dobra. Nie, no intruder, nie, no. Czekajcie, muszę. Nie mogę, nie mam Wi-Fi. O kurde. Alarmy są, nie! O Boże! Jak ja stąd ucieknę? Znaczy ja ucieknę i uratuję moich przyjaciół, no to jest ciężkie. Mini rodzik tu jest. Borys ciągle śpi, ja nie wiem, co jest z nim nie tak.
A little human has escaped.
Borys? Mogłeś mi pomóc stąd uciec? Ja myślę, że wracamy tak. Tu.
Intruder.
To może wchodzić do wentów? Nie. Czekaj. Nie, nie chcę lowa, chcę highen. No, kurde. Coś się.
Nie działa. Uwierzcie mi, ja to klikam. Nie. Opisem. Wydaje mi się, że tutaj gdzieś szliśmy. Boże, ja nie wiem, słuchajcie, to jest tak dużo, że nie mogę tego zapamiętać. Idzie. Idę z tą drabinką teraz. Fajne, że są takie cutscenki tutaj. Może w tej części w endingu zobaczymy twarz Roda. No ja nie wiem, nie wiem. Nie mam pojęcia. Ale najpierw się skupmy z tą drabinką. Rod? Co ty robisz?
Come here, you.
O kur... On chce ze mnie wszystko wycisnąć, pomocy! Kuksioły! Jestem na wanie! Dobra, nic mi nie zrobi. Muzyczka grę! Salwon, co ty robisz? O Boże, tylko żebym tu nie spadł na dół. Dziewiej! Uuu. Boże, jaki ten Salwon to... O, o. Tępy pomocy! Chyba będę naprawdę pysznym głazem. Tylko czy tam jest jakiś wąż, ale chyba z tym nic nie mogę zrobić. Kamera! Kuksioły. Ty.
Come here, you fat little bastard.
Czy ty pójdziesz do mnie? Wracaj tu, ty mały, gruby gnoju. Nie, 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 nieładnie, panie Salwonie, wie pan? Tak się odzywaj do Daniela Jaya. Jezu, ale to drop. Ale to walło. Hell. He. Ale to naprawdę daje takie dźwięki, jak nie wiem. No kurde no! Proszę tu przyjść. Ja pierdzielę. Ja idę do tych eventów, bo już mnie denerwuje kompletnie. No! Tego nie!
Chyba to było w muzeum, tak mi się wydaje, tam takie przejście. Ja pierdzielę. Jak on mi się teraz pojawi w tych wentach, to ja nie wiem. No oczywiście się zbagował, no. Jeszcze zaraz zbaguję. No mówię. Ja cię kręcę. To jest zbagowanie kompletne. Nie, kamera, nie psuj się. Wróciła przychodzi. O kurde. Chodź, kuksole jedno. No. Nie jestem grubym gnojem, wracaj tu, teraz ci przyfasolę tą drabiną. Czekaj, da się tu, czy to da się? Dobra. Teraz będziemy przyfasolonko. Takim sposobem udam się tam. Szybko! Jak ten 23 minuty i bardzo dobrze. Jesteśmy. Teraz gdzieś tutaj to było w muzeum chyba. Chodź. O! Bin. Ale dobra kryjówka. To są takie śmietniki, dobra. Ło, to widziałem. 4, 3, 4, dobra. Recepcja. Jakiś magnes. Wow. Ej. Yellow ice cream. Po co mi te lody? Żeby zrobić te... A, żeby zrobić te lody, które nas odchudzą. Czego on jest zepsuty? A nie. O nie. Alarm level. A co z tym? Czekajcie, to o co to chodzi? O to chodzi.
No i mogę rozbić szybę. Elektryka Majka. O kurde, toaleta. Byliśmy, nie, to nie ta toaleta. No naprawdę gierka jest mega duża. A teraz chyba to zrobimy. Kartę. ID card! Mam kartę! Mam kartę! Mam kartę! Mam kartę. A i tutaj to było. Ej, co tam jest? Jedynka. Aha, kupię tą fabrykę. Teraz musimy iść z tą kartą. Tu? Nie. Dobra, słuchajcie, więc lecimy na Game Overa. Boję się trochę. Pamiętajcie, że w następnym odcinku z Ice Scream 4 uciekniemy stąd. Chciałem zobaczyć. Jezus, jak teraz będzie wszystko zaraz wyciskać, ja nie mogę popatrzeć, słuchajcie. Ja się boję tej. Czemu tam jest muzeum? Quality control. Red. Dobra, ale o co chodzi, że przeciwnicy są niebezpieczni? Czy na przykład jak Mini Rod potrafi mnie zabić, czy jak? Chyba tak. Dups, dups. Nie, nie potrafię. O Jezus! Alarm! Alarm! Level. Please. Musimy wszystko nas wycisną. Please! Borys. Siema, Borys. Yeah! Będzie squeezing time! Boże, się boję. Co?
Aha. Czyli nie pokazali, jak ona wszystko wyciska. No dobra, więc to chyba było na tyle z tego odcinka, więc bardzo się pa.